Deszczówka. No to jak ze zbiornika to będą takie. Pewnie, jak żyje. Co? Nie trzeba mikroskopu?
No nie, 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 widzisz, a?
Ty, ale pływają.
No.
Kurczę, a co to jest? Z, z wkładką.
Jakieś larwy. No.
Tym razem Manasterz, województwo podkarpackie. No i co, walczymy w terenie dalej. Dzisiaj taka bardzo fajna grupa. Także dziękujemy za, za tutaj oczywiście miejsce na gospodarstwie i możliwości zweryfikowania kilku upraw. Jest jęczmień, jest soja, jest kukurydza. Zaraz zobaczycie więcej.
Bardzo mi miło Państwa tutaj e, gościć, z tego względu, że będą się działy naprawdę dzisiaj fajne rzeczy. Nie tylko merytorycznie, że tak powiem, ale również porozmawiamy sobie troszeczkę praktycznie. Mamy tutaj osoby, które się znają na mikrobiologii jak nikt inny.
Kojarzą coś takiego jak fosfat.
Jak położymy na tablicy.
A ja teraz zaskoczę.
Ile, ile, ile ton więcej?
Kombajn zweryfikuje, kombajn zweryfikuje. <laughs>